No generalnie tak, po raz kolejny materiał na moim kanale z Genshin Impact, gdzie zwracamy uwagę na Yoimiyę, na jej niezawodne atuty. Tak. Oczywiście miałem na myśli obrażenia, szybkość ataku. No wiecie, o co chodzi, znacie mnie, przecież wiecie, że ja... No? Tak, dokładnie. Na ten temat będzie ten materiał. Moi drodzy, witajcie z tej strony Lucika, to przed wami kolejny film z Genshin Impact na moim kanale, gdzie poświęcimy, jeszcze raz powiem to, uwadze naszej wytwórczyni fajerwerek. O właśnie tutaj macie Yoimiyę, która bawi się fajerwerką, ale ogniem się przecież nie bawi. Halo, halo. Straż pożarna, gdzie jesteście? Aha, no tak. I generalnie omówimy sobie dzisiaj, co Yoimiya potrafi, jakie są najlepsze bronie na nią, jakie drużyny, jakie artefakty, tak aby po prostu wam się jak najprzyjemniej grało, jak ją najłatwiej zbudować. O tym dzisiaj będzie ten materiał. Zapraszam serdecznie do oglądania. Yoimiya jest łucznikiem, strzela z łuku. To jest jakby proste. I tak, mamy do wyboru albo charge ataki, tak jak to jest chociażby u Ganyu, gdzie mamy dwa etapy, dwie fazy tego charge ataku, czyli pierwszy to jest po prostu taki zwykły, o właśnie taki, natomiast trzeci, znaczy drugi, to są takie potrójne jakby strzały, samonaprowadzające do celu. I to może być beczka, może to być właśnie przeciwnik, po prostu samonaprowadzające, nie zadają jakiegoś dużo obrażeń, ale myślę, że do jakichś słabych celów, czy do takiego hilichurla jak najbardziej może się przydać. Jednakże największa siła Yoimiyi leży w jej elemental skillu. Klikamy E, strzelamy, spamimy lewym przyciskiem myszy, jak widzicie zamienia się w karabin maszynowy, który strzela płonącymi strzałami. I to jest właśnie największa siła w Yoimiyi. Oczywiście, tak jak już wspominałem w poprzednich moich materiałach na jej temat, nie macie się tutaj co spodziewać, że na strzała będziecie bić po 50-100k. Możliwe, że strzała taka jest to możliwe, aczkolwiek jej prawdziwa siła pochodzi z dużej szybkości ciosów oraz ewentualnie, jeśli dobrze ją zbudujecie, z reakcji zależnych od postaci w waszej drużynie. Ale do postaci jeszcze przejdziemy, więc generalnie jej gameplay polega na tym, że sobie idziemy, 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 idziemy. Korzystamy sobie z pomocy postaci, a następnie napierdzielamy. Jak widzicie, banda Hilichurli leży, nie ma ze mną żadnych szans. Tyle. Ile mi to zajęło? Tak z 5 sekund? Może 6, może 7. Policzcie w komentarzu. I właśnie tak wygląda jej gameplay. Także co? Przejdźmy teraz jeszcze do jej bursta. Mianowicie jej burst. Kurde, znajdę przeciwnika, bo gdzie to jest przeciwnik jakiś? Ja pierdzielę. Cip, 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 jakiś tam ofiaro, ofiaro, gdzie jesteś? Halo? O, mamy ofiary, proszę was bardzo. Korzystamy z bursta.
Jej burst po prostu nakłada taki znak na inne postacie, dzięki czemu możemy non-stop zadawać reakcje. Ale Yoimiya sama w sobie jest DPS-em. Jak widzicie, po prostu bardziej się opłaca korzystać z jej Elemental Skilla. Od czasu do czasu wypuszczać jej burst, chociaż to też tak naprawdę zależy od setu, który jej ubierzecie. Tym sprawnym akcentem przechodzimy oczywiście do omówienia jej najlepszych artefaktów. I pierwszym moim proponowanym setem jest Crimson Witch of Flame. Dlaczego? Gdyż cztery części z tego setu stawiają po prostu na damage pochodzący z reakcji. To też zależne jest to od tego, jak dobierzecie jej drużynę, ale generalnie moim zdaniem przynajmniej Crimson o wiele bardziej się teraz w obecnej wersji 3.7 gry, jak i w przyszłych wersjach będzie się najbardziej ten set opłacać na Yoimiya i inne postacie Pyro. No po prostu korzystając z tego setu mamy tutaj zwiększony damage od reakcji, a po użyciu Elemental Skilla jeszcze dwuczęściowy set się jeszcze bardziej zwiększa i umacnia i to aż na 3 staki o 50%, więc jest to naprawdę bardzo OP set na nią. Jeśli chodzi o jej substaty, o jej części, mniej więcej takie powinniście mieć substaty. Oczywiście celujemy w crit rate, crit damage, Energy Recharge i Def już tak niekoniecznie, Energy Recharge nie jest jej potrzebny, Def tym bardziej nie. Jakie ja mam biedne piórka, ja pierdzielę, jestem biedny. Natomiast jeśli chodzi o jej sandsy, to tutaj macie do wyboru albo Elemental Mastery, które stawia na reakcję żywiołów, albo właśnie na atak. Czyli po prostu wtedy Yoimiya jest jakby bardziej samodzielna, ale jeśli dobrze macie dobrane drużyny, macie dobrych supportów, jak chociażby tutaj mamy Fiszkę, Raiden Shogun na przykład, Yelan, Nahidę, no to jak najbardziej tutaj wtedy Yoimiya skorzysta z Elemental Mastery. Jak kubek oczywiście Pyro Damage Bonus, myślę, że tutaj nikogo nie muszę do tego przekonywać. No i oczywiście czapka, jak tu DPS-ów bywa, crit rate bądź crit damage, w zależności czego wam bardziej brakuje. Natomiast jeśli chodzi o same w sobie statystyki krytowe, to powinniście celować mniej więcej coś takiego, czyli powyżej 60 crit rate'a oraz powyżej 150 crit damage'a. Im więcej, tym lepiej. To tu mi się wpierdziela Cepson, pozdrawiam cię, stary. Natomiast drugim proponowanym przeze mnie setem artefaktów jest oczywiście tutaj Shimenawa Reminiscence, która jest oryginalnym setem na Yoimiya. Podczas jej premiery również ten set też wystąpił, z tego co pamiętał. No i tutaj jest pewien szkopus z tym setem. W dwóch częściach daje atak 18%, co na pewno DPS-y skorzystają. Natomiast w czterech częściach ten set pobiera 15% energii z jej bursta, z bursta postaci. Bo ten set oczywiście również pasuje na przykład, nie wiem, do Ayato, do Hu Tao teoretycznie też mógłby pasować, ale na przykład taka Keqing też by na przykład z tym skorzystała, no to już nas ogranicza wyobraźnia. No i generalnie tak. Jest to ryzykowny set, ale bardzo opłacalny, gdyż mamy ten 50% damage zwiększony o 10 na czas 10 sekund. No i tutaj oczywiście sprawa Sandsa jest taka sama, czyli Elemental Mastery pod reakcję i albo po prostu atak. No i tutaj, żeby wam to jeszcze bardziej rozjaśnić sytuację, proszę was bardzo, prawy dolny róg. I energia nam znika, ale oczywiście podczas walki ta energia nam się odbuduje, więc nie macie się czym przejmować. No i ten set nie mówię, że jest zły, ale tak jak wam wspominałem, Crimson Wish of Flames, myślę, że tutaj bardziej się na nią po prostu nada. To dalej, talenty. Oczywiście talenty, tak jak sami widzicie, ja tutaj nadałem jej koronkę na zwykły atak i elemental skill. Do bursta nie musicie jakoś bardzo, nawet nie musicie tutaj nic tak naprawdę inwestować, ale raz na jakiś czas jak rzucicie bomby burstem, to powinno być ok. Jeszcze wspomnę tutaj na chwilę o konstelacji. Jeśli chodzi o konstelację, jeśli wam zależy na dopieszczeniu tej postaci już na maksa, to myślę, że tutaj celując co najmniej w C2, tak budżetowo, myślę, że tutaj sporo zyskacie na drugiej konstelacji, natomiast pierwsza konstelacja już nieco mniej. Tutaj jest wymagany ten Elemental Burst od Yoimiyi, to pod Q. Aczkolwiek Elemental Burst też tam sprawi dodatkowy atak bonus u Yoimiyi na C1, więc gdyby wam przypadkowo wypadło, to myślę, że i tak sporo zyskacie. Ale tak jak mówię, C2, myślę, że na C2 powinniście się nastawiać przy następnym rerunie bronie. No i oczywiście najbardziej opłacalną bronią jest na nią Thundering Pulse, jeśli wishowaliście po tą broń, a myślę, że w obecnym czasie, kiedy nagrywam ten poradnik, czyli wersja 3.7, kiedy jest na Weapon Bannerze zarówno ten łuk, jak i Kagura, myślę, że Weapon Banner jak najbardziej się opłaca, można próbować. Jeśli macie spory zapas wishy, to myślę, że tą dyszkę czy 20 wishy możecie spróbować zdobyć. Natomiast jeśli macie inne pięciogwiazdkowe łuki bądź czterogwiazdkowe, to nie bójcie żaby, bo wiele łuków na Yoimiya pasuje. Na przykład taki Skyward Harp z pięciogwiazdkowych, Aqua Simulacra, Amos Bow teoretycznie też, chociaż tutaj mamy ogromny atak bonus, a nie crit rate czy crit damage, a jednak u Yoimiyi jednak bardziej się opłaca crit damage czy crit rate uzupełnić. Ale na przykład mamy tutaj jeszcze taką opcję jak Rust i tutaj też mamy atak, ale wiele osób mówi, że to jest opłacalny łuk przecież na Yoimiya. I czy to jest prawda? Oczywiście, że tak. No zwróćcie tylko uwagę na jej pasywkę. Increased Normal Attack Damage by 80%. Refinement Rank oczywiście 5 tutaj mamy i warto ten łuk wymaksować i naprawdę to Fest oddaje ogromny damage. Możemy się obejść smakiem z pięciogwiazdkowymi łukami, gdyż Rust tutaj na R5 też mocno odda. Nie mamy jakimś cudem Rusta, nie przejmujcie się, Hamayumi jest tutaj craftable, o ile zdobyliście schemat tego łuku, więc też na spokojnie możecie się tutaj postarać o ten łuk. Albo The Stringless pod po prostu zwykłe reakcje. No i oczywiście pasywka zwiększa tutaj dodatkowo damage elemental skill o 48% na R5, także też ten łuk, myślę, sporo odda. Także to by było na tyle, jeśli chodzi o bronię, to by było na tyle, jeśli chodzi o artefakty, Schimenawa bądź Crimson Witch of Flames. Myślę, że to są dwa najlepsze sety. Dajcie znać w komentarzu, jakie wy sety dobraliście do Yoimiyi. Dobra, moi drodzy, na sam koniec przejdziemy teraz do omówienia najlepszych drużyn do Yoimiyi. Moim zdaniem zaoferuję wam tutaj trzy propozycje pod różne style walki, także co, przejdźmy do prostego omówienia razem od razu ze showcase'em. Propozycja free to play, która myślę najbardziej wam się spodoba, jest to Yoimiya Lucik, czyli Traveler, Xingqiu oraz Fischl. Po prostu team pod reakcję, gdzie po prostu napierdzielacie Xingqiu burstem, Fischl E, klikacie, tak żeby ten osobie po prostu strzelał oraz oczywiście Traveler, dodatkowe reakcje Dendro, no i Yoimiya jako wisienka na torcie DPS, myślę ładne liczby tutaj powinniście wykręcić. Minus tej drużyny jest taki, że nie macie tutaj healera ani tarczownika i musicie polegać na swoim unikach, no ale z Yoimiyą jest o tyle prostsza sprawa, że potrafi ona trzymać przeciwników na dystans, tylko musicie się oddalać. No i w sumie to tyle, co mam do powiedzenia. Druga propozycja to jest Yoimiya, Layla tarczowniczka, tutaj oczywiście możecie również wsadzić Dionę, Zhongliego i tak dalej. Kujou Sara jako buffer, to również może być oczywiście inna postać Dendro na przykład, oraz Jean. Jean jako healer oraz przypominam, że jej druga konstelacja C2 daje speed boosta, co Yoimiya na pewno wykorzysta. No i oczywiście cztery części Viridescent, czyli dodatkowe obniżenie resów na przeciwników pod pyro, jeśli podpalicie na początku walki przeciwnika z Charge Attacka na przykład. To myślę też jest naprawdę fajną opcją. I trzecia propozycja jest to Yoimiya, Kaedehara Kazuha, Ganyu oraz Zhongli. A propos jeszcze Kaedehara Kazuhy, na jego temat nagram osobny materiał, osobny poradnik przed jego banerem, tak abyście mogli się zdecydować na wishowanie po tego chłopaka. Od razu spoileruję, tak opłaca się. A czemu? Zaraz wam to pokażę jeszcze na koniec filmu jako ciekawostkę, ale przede wszystkim przyjrzyjcie się w showcase'owi, tutaj też myślę fajne liczby dodajemy, wiadomo, Zhongli tarczownik oraz Ganyu jako burst, żebyśmy mogli robić reakcję melt, no i Kazuha. No tutaj z Kazuhą mi troszeczkę nie wyszło <laughs> wchłonięcie przeciwników, bo mnie zamrażali nad rzeką, ale mimo wszystko na innych terenach Kazuha jak najbardziej powinien się przydać. Wiadomo, Yoimiya generalnie w jeden punkt strzela w jednego najbliższego przeciwnika, a taki Kazuha zbiera wszystkich, większą grupkę przeciwników w jedno miejsce, co na pewno ułatwiłoby zadanie Yoimiyi. Także co, moi drodzy, teraz znajdźmy jeszcze raz na sam koniec jakąś ofiarę i zaprezentuję wam jako bonusik na koniec tego materiału, dlaczego Kazuha jest fest w chuj opłacalny. Tam mamy Maidenkę, proszę was bardzo, nakładam na nią Pyro i teraz wykorzystuję bursta Kazuhy. I zobaczcie, co się dzieje. Czas jest zatrzymany. Details, schodzimy na sam dół. Pyro Damage Bonus. Skąd u Kazuhy Pyro Damage Bonus? Przecież on nie ma gobleta z Pyro Damage Bonus. Patrzymy tutaj, no Anemo, no to o co chodzi? A jednocześnie w tej samej drużynie jest Yoimiya, więc zajrzyjmy sobie szybko na Yoimiyę. I co się okazuje? 80 Pyro Damage Bonus. Porąbało mnie? Tak, oczywiście, że mnie porąbało. Przecież goblet daje 46. O co chodzi? No właśnie, to jest potęga Kazuhy. Przeczytajmy sobie jego talenty, chociażby. Dobra, nic z bursta nie wyczytamy, bo nie umiem czytać, ale generalnie o co chodzi, jeśli u Kazuhy tutaj patrzcie, mam 838 Elemental Mastery i im więcej Elemental Mastery u tego chłopaka, to jest po prostu jeden build. Lecicie maksymalnie ile się da w Elemental Mastery i w Iridescent koniecznie. Jako że no, cztery części bardzo dużo tutaj też dają swoją cegiełkę. A przede wszystkim no właśnie ten bonus od Pyro Damage. Im więcej Elemental Mastery, tym macie więcej tego Pyro Damage. I to takie postaci jak Yoimiya, czy to wchłoniecie Cryo, to Ganyu skorzysta, wchłoniecie Hydro, a ja to skorzysta. No po prostu to jest właśnie potęga Kazuhy. Ja oczywiście więcej o tym wspomnę w jego poradniku, ale taka Yoimiya po prostu teraz może napierdzielać śmiało, samodzielnie, na sucho liczby, sami widzicie. W moment pokonana jest ta suka. Myślę, że ta drużyna również tutaj daje z siebie, wymaksowywuje po prostu 100%. W ogóle Kazuha to jest taka postać, która zresztą jeśli oglądacie mnie od dłuższego czasu, to też pewnie zauważyliście, że Keqing z Kazuhą również często przesiadują w jednej drużynie. No Kazuha po prostu się nadaje do każdej drużyny. Kazuha to jest zbawiciel zarówno starszych, jak i nowszych postaci. Zarąbisty buffer zaraz obok Bennetta. No coś wspaniałego, coś wspaniałego. Dobra, mam nadzieję, że pomogłem wam z tym poradnikiem. Dajcie znać, czy będziecie budować, czy będziecie jeszcze wishować po Yoimiyę. Komentował Lucik, napisz komentarz, zasubskrybuj, żeby wesprzeć mój kanał oraz zaproponuj koniecznie, jaką następną postać mam omówić poza Kazuhą w niedalekiej przyszłości. I nie tylko, na moim kanale różne poradniki sobie znajdziecie, linki, odnośniki, wszystko macie na ekranie. No i co? Do usłyszenia następnym razem. Jeszcze raz komentował Lucik, dzięki wielkie, że mnie oglądałeś. Hej!
Oh.